Jest. O! Coś tu fajnie pociągnęło. Nie wiem, czy mi w brzeg się nie wbije. Witam wszystkich z nad Podlaskiej Amazonki. Rzeka Narew. Jestem w Parku Narwiańskim. Płynę sobie w górę rzeki ze 2, może 3 kilometry. Ostatni raz tutaj byłem w tamtym roku jesienią. No, tutaj kilka ryb fajnych udało mi się złowić. I dzisiaj jestem tutaj po raz pierwszy w tym sezonie. Woda idealna do spinningu. Pogoda też. Zachmurzenie całkowite. Przyjechałem tutaj, bo w ciągu dnia ma dosyć mocno wiać. <clears throat> Oby się to nie sprawdziło. Ale nawet jak będzie wiało, to tutaj będę miał w miarę komfortowe warunki do łowienia, bo rzeka tutaj nie jest za szeroka i mocno zarośnięte brzegi taką wysoką trzciną, tak jak widać, także będzie gdzie się schować od tego wiatru. Mam nadzieję, że jakieś okonie, może jakieś szczupaki dzisiaj się zameldują. Okolica przecudna. Bardzo ładna tutaj rzeka. Bardzo. Są miejsca głębokie, są płytkie. Są, że trochę szybciej płynie. Są, że prawie woda w miejscu stoi. Także miejscówek do łowienia na spinning jest tutaj pełno. Dobra, mam jeszcze przed sobą sporo metrów do przepłynięcia. Jak się doturlam na miejsce, przykleję się gdzieś do brzegu, to się usłyszymy ponownie. Na razie. Witam ponownie. Jestem już na miejscu. Dosyć spory odcinek przepłynąłem. Z tego tutaj miejsca zacznę łowić, a dzisiaj w planach mam o takie trzy przynęty.
No to dzisiaj chcę próbować, czyli tak, większa tanta, mniejsza tanta i taki raczek. Ostatnio łowiłem na raczka, ale w innym kolorze. A dzisiaj spróbuję na takiego żółciaka. No i ostatnio też na mniejszą tantę łowiłem. No to dzisiaj dla odmiany zacznę od większej tanty. Jeżeli będą efekty, to pewnie na niej zostanę. A jak nie, to będę kombinował. Okej. Zaczynamy zabawę. Pierwszy rzut kontrolny. Macie, kurde, w pierwszym rzucie branie okonia. Mam nadzieję, że to pecha nie przyniesie. Jest w pierwszym rzucie taki fajny okoń. Oby tylko pecha to nie przyniosło. Proszę bardzo. Uciekaj do wody. Na dużą tantę. Nie jest źle. Jest. Jest, jest, jest. Co my tu mamy? Okonek. 2 metry, 1,5 metra od pontonu. Wcześniej też puknął, ale się nie wciął.
Jest. Jest, coś mam. Okoń. Jest okoń. Nawet fajnowacki. Z podlaskiej Amazonki. Okoń z podlaskiej Amazonki. Proszę bardzo, z rzeki Narew. Ale z pierwszego rzutu tanta jeszcze do dna nie doszła. Ładny okoń będzie. Tak mi się wydaje. Tanta jeszcze do dna nie doszła. No, proszę ja was. Ten to już fajnowacki, proszę bardzo. Ach, piękne branie. Piękne branie i szczupak. Może być wymiar? Wiedziałem, że w tym miejscu. Nie. Wiecie, co to jest? To nie szczupak. Zaraz zobaczymy, co to jest. Albo kleń, albo jaś. I to duży. Albo, czekajcie, czekajcie, bo ja już zgłupiałem. Duża ryba, ale niech się trochę pomęczy.
Ej. Co my tu mamy? Jezu, jakie jazisko. Ja cię nie mogę. Ja na bolonkę takich nie łowiłem. Nie łowiłem takich na bolonkę. No po prostu. Ależ wielki. Dobra, spokój. Popatrzcie, co tu mamy. Jakie wielkie jazisko. Parę. Trochę waży. Nie wiem ile, trochę waży. Dobra, uciekaj. Uciekaj do wody. Uuu. Ależ rybka ładna. Myślałem, że to szczupak, bo to walnięcie było konkretne. Wiedziałem, że tu coś musi być, bo tak, nurt płynie tutaj. Tutaj macie taką wcinkę. Woda prawie stoi w miejscu, delikatne wirki. I wiedziałem, że tu musi coś stać. Ale nie wiedziałem, że takie jazisko tu stoi. Uff, dobrze się zaczyna dzień. Jest, ale brał na dwa razy. Jest kolejny okonek. Tutaj zaraz przy samym pontonie. O taki.
Ajajajajajajaj. Było puknięcie. O, co zostało z tanty. Ładne puknięcie było. Dobra, zmieniam tantę i dalej działamy. Siedzi. Ładnie z dna mi tu zassał. Jest, o, się wypiął. Się wypiął fajny okonek. Tutaj taka widać wnęka. Woda spokojna. Nurtu prawie nie ma. Może się kręcą te okonie, może ich więcej tutaj zobaczymy. Jest. Jest, branie było. Mamy okonia. Jest okonek. Nieduży, ale jest. Siedzi kolejny przy samym pontonie. Taki sam jak tamten. Ten sam rocznik, dobra. Dwa z tego miejsca wyjąłem. Płynę, o. Długość rzutu. W dół rzeki, tam widzę też fajną miejscówkę. Wszędzie pełno fajnych miejscówek.
Siedzi. O, ten będzie fajny. Ładnie bije, chyba będzie największy. O, ładny okoń. Z takiego głęboczka. Uciekaj. Już popłynął. Siedzi. Siedzi okonek. I to ładny. O, taki. Jak na tą rzekę, to już fajny. Standardowy. Do wody. Jest. O! Coś tu fajnie pociągnęło. Nie wiem, czy mi w brzeg się nie wbije. Oby nie. Dobra, ale może to nie być szczupak, powiem wam. Nie wygląda na szczupaka.
Nie wygląda. Pod prąd. No pewnie, że to nie szczupak, tylko drugie jazisko. Widziałem czerwone płetwy. Bardzo duży. Pod prąd mi idzie. Dobra, wpadł mi do podbieraka. Jeszcze większy od tamtego, ludzie. Ale bestia. Ja tutaj przyjechałem na szczupaki, na okonie, a tu zamiast, znaczy okonie trochę pobrały, ale szczupaki to nie za bardzo. Ale zamiast tego to patrzcie, co tutaj. O Jezu, dobra, już spokojnie, kolego. No po prostu. Ależ wielkie jazisko. Dobra, już, już. Dobra, już, już, już do wody z nim. Już do wody. Esz, cholera jasna. No chodź tu. Jeszcze mi tu żyłka się zaplątała. Dobra. Uciekaj. Popłynął, dojdzie do siebie. Ja tu na szczupaki. Ech, a tu takie jaziska. Drugi dzisiaj. Wystarczy na dzisiaj tej przygody. Kończymy tym dużym, fajnym jaziem. Coż tu mogę powiedzieć? Dwa duże jazie, trochę okonia, trochę puknięć niezaciętych. Jedno ładne puknięcie i tanta urwana w pół. Mogła być też fajna ryba, ale niestety się nie udało. Może następnym razem. Także parę godzin fajnie spędzonego czasu. Wyjazd uważam za udany. Byłem tutaj dzisiaj pierwszy raz, ale wcześniej w tamtym roku trochę też tutaj popływałem. Dosyć sporo razy tutaj byłem i powiem wam, że nigdy jazia nie złowiłem. Nigdy nie trafił mi się tutaj jaź. Okonie, szczupaki. Miałem też jakieś nieduże sandaczyki. Kilka.
Ale jazie? No, rzeka to rzeka. Jazie w rzece są. I dzisiaj się o tym przekonałem, że w tamtym miejscu, w tym miejscu jednak można jazia ładnego złowić. Szczupaki, nie wiem, nie chciały brać. To niech nie biorą. Będę jeździł na jazie. Nie, szczupaki tutaj też są. Dzisiaj dzień taki, wichura, słońce, zachmurzenie, nie wiadomo co. No ale nieważne, ważne, że trochę rybek się udało złowić i z tego wyjdzie jakiś fajny film. Zapraszam oczywiście do oglądania. Jeżeli komuś się spodoba, to jak zwykle do subików zachęcam, subikami się nakręcam. Dzięki subikom chce mi się jeździć w tak fajne miejsca i łowić fajne ryby, jak na przykład te dzisiejsze dwa jazie. Niezłe bonusy. Na bolonkę takich nie złowiłem jeszcze w tym roku. Ok, do samochodu mam już niedaleko. Będę kończył te zakończenie. Jeszcze raz zapraszam do oglądania <clears throat> i do usłyszenia następnym razem. Może w końcu jakaś bolonka, może jakaś pogoda podpasi, to pojadę gdzieś na bolonkę. Chce mi się trochę białej ryby połowić. Na razie to tyle. Do usłyszenia. Hej!